Kim był Leon Schlesinger? Twórca, który dał nam Daffy'ego i Bugsa. Kiedy mówimy o historii amerykańskiej animacji, nazwisko Leona Schlesingera nie może zostać pominięte. Ten producent filmowy, urodzony dwudziestego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku w Filadelfii, był jedną z kluczowych postaci Złotego Wieku animacji. Dzięki jego wizji i przedsiębiorczości powstały jedne z najbardziej kultowych kreskówek w historii – Looney Tunes i Merrie Melodies, które na zawsze zmieniły krajobraz filmowy. Od kina niemego do śpiewaka jazzbandu. Zanim Schlesinger stał się pionierem animacji, zajmował się tworzeniem kart tytułowych dla filmów niemych w założonym przez siebie Pacific Title i Art Studio. Jego firma szybko odniosła sukces, ale zmiany technologiczne wymagały nowego podejścia. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku Leon miał swój udział w powstaniu przełomowego filmu dźwiękowego Śpiewak Jazzbandu, produkcji, która rozpoczęła nową erę w kinematografii. Narodziny Looney Tunes i Merrie Melodies. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku Leon Schlesinger podjął współpracę z Warner Bros., która miała zrewolucjonizować świat animacji. Warner Bros., poszukując sposobu na promowanie swojej nowej biblioteki muzycznej, postanowiło stworzyć serię krótkometrażowych animacji, w których wykorzystano by te utwory. Schlesinger, znany z przedsiębiorczości, dostrzegł potencjał w tym pomyśle i podpisał kontrakt na produkcję tych filmów. Tak narodziły się Looney Tunes i Merrie Melodies, dwie serie animacji, które na zawsze wpisały się w historię kina. Dlaczego Looney Tunes i Merrie Melodies? Nazwy serii nawiązują bezpośrednio do muzyki. Looney Tunes było grą słów nawiązującą do Silly Symphonies, popularnej serii krótkometrażówek Disneya. Słowo tunes, melodie, odnosiło się do faktu, że kreskówki te często były osadzone wokół znanych utworów muzycznych, które Warner Bros. Chciało promować. Podobnie Merrie Melodies nawiązywało do muzycznego charakteru produkcji. Każdy odcinek był pełen energii, zabawy i humoru, co podkreślały zarówno dynamiczne animacje, jak i charakterystyczna muzyka. Pierwszy bohater. Bosko. Początkowo Schlesinger zatrudnił animatorów Hugh Harmana i Rudiego Isinga, którzy stworzyli postać Bosko, jednego z pierwszych bohaterów serii Looney Tunes. Bosko był prostym, komicznym bohaterem, przypominającym stylizacją myszkę Miki. Wprowadzał widzów w świat pełen muzyki i absurdalnego humoru. Był to udany start dla studia, ale kiedy Harman i Ising opuścili Warner Bros. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, zabierając ze sobą prawa do Bosko, Schlesinger stanął przed wyzwaniem, musiał znaleźć nowy kierunek dla swoich animacji.
Odważny krok ku niezależności. Niezrażony stratą Bosko, Schlesinger podjął ryzykowną decyzję, założył własne studio na terenie Warner Bros. W Los Angeles i zaczął budować zespół animatorów, który miał odmienić oblicze animacji. Jednym z jego pierwszych ruchów było zatrudnienie Friza Frelanga, animatora o ogromnym talencie, który wkrótce awansował na głównego reżysera serii Looney Tunes. Schlesinger wiedział jednak, że aby odnieść sukces, potrzebuje jeszcze więcej talentu. W kolejnych latach do zespołu dołączyli między innymi Tex Avery, Chuck Jones, Robert McKimson i Frank Tashlin, nazwiska, które stały się synonimem innowacji w animacji. Ich wspólna praca zaowocowała narodzinami takich postaci jak Porky Pig, Daffy Duck, Bugs Bunny i wielu innych, które dziś są ikonami popkultury. Muzyka jako klucz do sukcesu. Integralną częścią sukcesu Looney Tunes i Merrie Melodies była muzyka. Schlesinger zatrudnił Carla Stallinga, kompozytora, który stworzył dynamiczne i charakterystyczne ścieżki dźwiękowe do kreskówek. Muzyka nie tylko wzmacniała humor, ale często stawała się elementem narracyjnym, podkreślając tempo i absurdalność scen. Schlesinger, choć sam nie był animatorem, odegrał kluczową rolę w budowaniu fundamentów Looney Tunes i Merrie Melodies. Jego umiejętność znajdowania talentów, wizja i odwaga w podejmowaniu decyzji sprawiły, że te serie stały się nie tylko rozrywką dla widzów, ale również ważnym elementem historii kina. Głos Daffy'ego i Sylwestra, inspiracja od szefa. Leon Schlesinger, znany wśród współpracowników z charakterystycznego seplenienia, był często obiektem żartów w zespole animatorów. To właśnie ten specyficzny sposób mówienia miał, według wielu, zainspirować Mela Blanca, legendę dubbingu, do stworzenia głosów takich postaci jak Kaczor Daffy i Kot Sylwester. Animatorzy i aktorzy głosowi mieli wyjątkową okazję słuchać jego mowy podczas spotkań i prezentacji, co dla niektórych stało się inspiracją do stworzenia niezapomnianych postaci. Daffy Duck, ze swoim charakterystycznym, nieco pretensjonalnym seplenieniem, i Sylwester, który ślinił się w dialogach, są często przypisywani naśladowaniu szefa. Sam Mel Blanc, będący twarzą, a raczej głosem, większości postaci z Looney Tunes, w swojej autobiografii zdementował tę historię, tłumacząc, że Daffy'ego stworzył jako postać absurdalnie szaloną, stąd jego imię, Daffy, od angielski szalony, a jego lisp był efektem artystycznego eksperymentu, a nie naśladowania kogokolwiek. Jednak legenda przetrwała, a humorystyczne związki głosów postaci z seplenieniem Schlesingera wpisały się na stałe w historię studia. Nie tylko głos był powodem, dla którego Schlesinger pojawiał się w żartach animatorów. Był on również przedstawiany w kreskówkach w karykaturalnej formie, jako wymagający, ale niezbyt poważny szef.
W krótkim metrażu You Otto Bain Pictures tysiąc dziewięćset czterdzieści pojawił się nawet osobiście, wcielając się w samego siebie. W tej scenie Porky Pig, który nie potrafi wymówić mister Schlesinger. Po kilku nieudanych próbach po prostu mówi do niego Leon. To humorystyczne podejście do jego charakteru pokazuje, że był akceptowany jako część żartobliwego świata, który sam pomógł stworzyć. Nie tylko kreskówki, mało kto wie, że Schlesinger produkował także westerny klasy B dla Warner Bros. Na początku lat trzydziestych współpracował z młodym Johnem Wayne'em, ale niskobudżetowe produkcje, w których wykorzystywano archiwalne materiały, nie były wielkim sukcesem. Sam Wayne żartował później, że kreskówki Schlesingera były lepsze niż filmy, w których grał. Biznesmen z wizją Schlesinger słynął z twardych zasad w prowadzeniu biznesu. Choć jego studio działało w trudnych warunkach, dawał animatorom dużą swobodę twórczą, co przekładało się na sukcesy. Nie bał się również podejmować trudnych decyzji, takich jak zamknięcie studia w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, kiedy pracownicy domagali się podwyżek. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku Schlesinger sprzedał swoje studio Warner Bros. Ale kontynuował działalność w ramach firmy, zajmując się marketingiem postaci z kreskówek. Dziedzictwo Leona Schlesingera. Leon Schlesinger zmarł dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, w Boże Narodzenie, pozostawiając po sobie niezatarte ślady w historii kina. Spoczął na cmentarzu Hollywood Forever, niedaleko miejsca, w którym tworzył swoje legendarne filmy. Choć od jego śmierci minęło wiele lat, jego spuścizna żyje w niezapomnianych postaciach i filmach, które bawią kolejne pokolenia. Porky Pig, Bugs Bunny czy Daffy Duck to nie tylko ikony animacji. To świadectwo geniuszu Leona Schlesingera i jego zespołu.
Mam nadzieję, iż docenicie moją pracę włożoną w ten film.
Szanowni widzowie, pragnę przypomnieć, że komentarze świadczą o waszej kulturze. Wszystkie komentarze wzywające do nienawiści i okraszone wulgarnym słownictwem będą usuwane. Proszę o zachowanie kultury wypowiedzi. Z góry dziękuję. Jeśli podoba się wam to, co oglądacie, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał i udostępnić film, aby więcej osób mogło odkryć historię. Pozdrawiam.